Zimny rozruch. Pięć błędów, które niszczą Twój samochód. Zimą rozruch silnika staje się dla samochodu prawdziwym wyzwaniem. Aby zapobiec przedwczesnemu zużyciu części silnika, zaleca się rozgrzewanie silnika przed każdą podróżą, gdy na zewnątrz jest zimno. Ważne! Sprawdź obowiązujące przepisy. W niektórych krajach pozostawianie silnika na biegu jałowym w celu jego rozgrzania jest zabronione. Błąd numer jeden. Próba szybszego rozgrzania silnika poprzez naciskanie pedału gazu. Podczas zimnego rozruchu pompa oleju potrzebuje czasu, aby wytworzyć ciśnienie i równomiernie rozprowadzić zagęszczony olej silnikowy w układzie smarowania. Może to doprowadzić do niedostatecznego smarowania olejem poszczególnych części. Jak mogę wesprzeć ten kanał? Polub ten filmik. Subskrybuj kanał. Ponadto, dopóki silnik nie osiągnie temperatury roboczej, luzy między tłokami i cylindrami różnią się od tych, które przewiduje producent. W takim przypadku tłoki i pierścienie tłokowe pracują w mniej niż idealnych warunkach. Tak więc nie zaleca się wciskania pedału gazu w celu szybszego rozgrzania silnika. Nagły wzrost obrotów w tym momencie zwiększa obciążenie niedostatecznie smarowanych części, powodując ich szybsze zużycie. Sterownik silnika E C U automatycznie ustawia optymalną prędkość biegu jałowego, zapewniając stopniowe osiąganie przez silnik temperatury roboczej bez nadmiernego obciążenia. Błąd numer dwa. Przyspieszanie, gdy silnik jest zimny. Gdy temperatura na zewnątrz jest niska, proces spalania mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach silnika jest wolniejszy. Aby to zrekompensować, sterownik E C U zwiększa dopływ paliwa, ubogacając mieszankę. Podczas gwałtownego przyspieszenia, gdy silnik jest zimny, część niespalonego paliwa przedostaje się do układu wydechowego, osadzając się w komorze spalania i wewnątrz części układu wydechowego. Z czasem gromadzi się sadza, która może uszkodzić wtryskiwacze, sondę lambda i katalizator. Ponadto zwiększa się emisja spalin i zużycie paliwa, zmniejszając osiągi silnika. Wskazówka: jeśli pojazd jest często używany w niskich temperaturach, powinien być wyposażony w podgrzewacz silnika. Urządzenie łagodzi negatywne skutki zimnego rozruchu.
Zainstaluj aplikację AUTODOC. Oszczędzaj pieniądze, kupując części zamienne.
Błąd numer trzy. Krótkie podróże, gdy silnik jest nadal zimny. Jeśli podróż w zimnej pogodzie trwa krócej niż pięć minut, silnik nie ma wystarczająco dużo czasu na rozgrzanie się do temperatury roboczej.
W rezultacie paliwo nie spala się całkowicie, co prowadzi do gromadzeniu się sadzy w komorach spalania. Może to również spowodować awarię katalizatora, a jego wymiana może być bardzo kosztowna. Wskazówka. W miarę możliwości unikaj krótkich podróży, łącząc kilka tras w jedną podróż. Błąd numer cztery. Używanie oleju o niewłaściwej lepkości. Olej silnikowy odgrywa kluczową rolę w ochronie silnika, szczególnie podczas zimnego rozruchu. W niskich temperaturach lepkość środka smarnego wzrasta, a gęsty olej silnikowy jest z trudem pompowany przez kanały układu smarowania. W pierwszych sekundach pracy może to skutkować niedostatecznym smarowaniem olejem, co powoduje nadmierne zużycie ruchomych części silnika. W takiej sytuacji rozrusznik i akumulator są również poddawane zwiększonemu obciążeniu. Użycie środka smarnego o lepkości wyższej niż zalecana przez producenta pogorszy sytuację. Z drugiej strony, jeśli olej jest zbyt rzadki, nie może również zapewnić wystarczającej ochrony części silnika w punktach tarcia. Wskazówka. Używaj oleju silnikowego, który ściśle spełnia wymagania określone w instrukcji obsługi samochodu. Błąd numer pięć. Rozruch silnika przy rozładowanym akumulatorze. Pojemność akumulatora spada w niskich temperaturach. Jednocześnie, ze względu na zagęszczony olej silnikowy, rozrusznik potrzebuje więcej energii do uruchomienia silnika. Zimny rozruch może całkowicie rozładować akumulator, uniemożliwiając uruchomienie silnika. Wskazówka. Przed rozpoczęciem sezonu zimowego sprawdź stan swojego akumulatora. Jeśli był używany przez trzy do pięciu lat lub dłużej, rozważ jego wymianę. Ważne! W ujemnych temperaturach przed uruchomieniem silnika wyłącz wszystkie odbiorniki prądu, takie jak nagrzewnica, radio i reflektory. Jak prawidłowo rozgrzać silnik? Uruchom silnik i pozwól mu pracować na biegu jałowym przez jedną do dwóch minut. Rozpocznij jazdę płynnie bez nagłego przyspieszania. Nie przekraczaj dwa tysiące pięćset obrotów na minutę w przypadku silnika benzynowego i dwa tysiące obrotów na minutę w przypadku silnika wysokoprężnego, dopóki temperatura płynu chłodniczego nie osiągnie osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Postępuj zgodnie z zaleceniami zawartymi w tym filmiku, a Twój samochód będzie działał niezawodnie nawet w najzimniejsze dni. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z przydatnymi informacjami na temat naprawy i serwisowania samochodu.